Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, wczoraj powiedzieliśmy sobie słów kilka o tym, iż Maryja, matka Jezusa, matka Króla, jest też królową, królową niebios. Pokazaliśmy sobie to, na co wskazuje Biblia, to, na co wskazuje objawiona w Słowie Bożym tradycja, która była w Starym Testamencie, można by powiedzieć tradycja Dawidowa. Z tej tradycji, z tego rodu Dawida pochodził Chrystus, tak? Gdzie matka była królową, tak? I to było w narodzie izraelskim, w tej tradycji, o której uczy nas Słowo Boże Starego Testamentu, tak? I zgodnie z tą zasadą, jako pano, jaka panowała, tą zasadą, o której poucza nas Duch Święty, a więc to pouczenie nie jest od czapy, że tak powiem, tylko ono ma swoje jakieś przesłanie. To objawienie nam prawdy, że królową była matka króla, a nie żona, ma w sobie pewne przesłanie. Słowo Boże nie jest śmietnikiem zawierającym rzeczy zbędne do zbawienia, zbędne do pogłębiania naszej wiary, tak? A więc Bóg na pewno <clears throat> miał w tym swój cel, skoro nam to objawił na kartach Słowa Bożego, tak? I widzimy, że zgodnie z tą zasadą Maryja jako matka Jezusa, który jest królem królów i panem panujących, na mocy jej macierzyństwa jest też królową. Chrystus jest królem nieba, królem ziemi, panem panującym. Maryja z racji tego, że jest matką, jest królową. No i protestanci tutaj, proszę bardzo, proszę mi pokazać jakieś merytoryczne odniesienie do tej koncepcji, która jest stricte biblijna. Jest jakiś komentarz? Nie, tylko powtarzanie, że to diabelstwo i tak dalej. <coughs> Więc Maryja bez wątpienia zasługuje na tytuł królowej, królowej niebios, królowej świata, prawda? Bo tym jest Chrystus. I Kościół cały czas naucza w swoim oficjalnym stanowisku, w podejściu do Maryi, To, że nie da się zrozumieć tego, kim jest Maryja, godności Maryi, bez głębokiego zrozumienia jej boskiego macierzyństwa, bez tej relacji, jaką ją łączy właśnie macierzyństwo z Synem Bożym Jezusem Chrystusem. Nie da się tego zrozumieć, właśnie odrywając Maryję od Jezusa jako matki. Więc Bóg uczynił mi wielkie rzeczy, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, mówi Maryja. I jakie są te rzeczy? No właśnie, protestanci tutaj nie potrafią wyliczyć tych wielkich rzeczy. Kościół katolicki potrafi, tak? Natomiast protestanci nie potrafią wyliczyć i wskazać, na jakie wielkie rzeczy, o jakich wielkich rzeczach mówi Maryja. Nad czym się koncentrują? O, bo wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu, Zbawcy moim. I Maryja jest grzesznicą, potrzebowała Zbawiciela. Maryja nie jest grzesznicą, a czy potrzebowała Zbawiciela? Oczywiście, że tak. Chrystus ją zbawił. Maryja nie byłaby niepokalanie poczęta, Maryja nie byłaby właśnie bez grzechu, gdyby nie została zbawiona przez Chrystusa w sposób szczególny, jak tutaj mówi Don Scott i naucza Kościół, właśnie na mocy zbawczej ofiary Chrystusa, czyli potrzebowała zbawienia, Maryja została zachowana od grzechu. A więc potrzebowała Zbawiciela, ale ta potrzeba Zbawiciela absolutnie nie wskazuje na to, że Maryja była grzesznicą. To jest tak, jakby powiedzieć, że o, Chrystus przyjął chrzest na odpuszczenie grzechów, chrzest Janowy, a więc ochrzcił się, żeby mieć odpuszczone grzechy. No nie, Chrystus przyjął chrzest, ale nie potrzebował odpuszczenia grzechów. Tak samo Maryja potrzebowała Zbawiciela, ale nie była grzesznicą. Byłaby grzesznicą, gdyby nie ofiara Chrystusa i gdyby nie na mocy tej ofiary nie została zachowana od grzechu właśnie jako przygotowanie jej do bycia matką Boga, matką Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Dobrze, to tyle w ramach wstępu. Moi drodzy, powiedzmy sobie, że pani Madzia tutaj próbowała odpowiedzieć na pytanie, prawda, które tam zadałem. <coughs> Właśnie kiedy mówiliśmy sobie o zbawieniu właśnie, W odniesieniu, w odniesieniu do nagrania pastora Lewandowskiego, tak? No i pani Madzia pisze. I kiedy, kiedy mówiliśmy sobie, że Bóg zbawił człowieka z miłości, tak? Pani Madzia pisze. Prawda jest taka, że Bóg nikogo zbawiać nie musiał, gdyż Bóg nic nie musi. No w sumie racja. Bóg nikogo nie zbawia ze względu na wyjątkowość grzesznika, ale ze względu na chwałę swoją. Żadne ludzkie czyny nie mają wpływu na Bożą łaskę w kwestii zbawienia ludzkiej duszy. Rzymian dziewięć. A to, czy jesteśmy posłuszni naszemu świętemu Stwórcy, czy też nie, jest świadectwem tego, czy nasze serce zostało przemienione, czy też nie, i czy nasze dusze zostały zbawione. Człowiek zbawiony jak najbardziej pragnie i potrzebuje procesu uświęcenia. I tu są dwa różne wątki, nad którymi się zatrzymamy. Bóg zbawia przez wzgląd na chwałę swoją, na swoją chwałę. Moi drodzy, a czym jest chwała Boża? Jak ta chwała Boża się objawia? O, i to jest pytanie. Żeby zrozumieć tą chwałę Bożą, to trzeba sobie, moi drodzy, pójść do objawienia chwały Bożej, czyli do Księgi Wyjścia, rozdziału trzydziestego trzeciego i trzydziestego czwartego. W trzydziestym trzecim rozdziale Księgi Wyjścia, w wierszu osiemnastym, czytamy takie słowa. I rzekł Mojżesz, oczywiście zwraca się do Pana, spraw, abym ujrzał Twoją chwałę. dziewiętnaście. Pan odpowiedział, ja ukażę Ci mój majestat i ogłoszę przed Tobą imię Pana, gdyż ja wyświadczam łaskę komu chcę i miłosierdzie komu mi się podoba. Tak? Czyli Mojżesz zwraca się do Pana, aby ujrzał Jego chwałę. I teraz zobaczmy, w trzydziestym czwartym rozdziale Bóg spełnia prośbę Mojżesza. Od wiersza piątego czytamy. Pan zstąpił w obłoku i Mojżesz zatrzymał się koło niego i wypowiedział imię Jahwe. Sześć. Przeszedł Pan przed jego oczyma i wołał: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność. Siedem. Zachowujący swą łaskę w tysiączne pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech, lecz nie pozostawiający go bez ukarania. Zobaczmy, moi kochani, przebacza grzech, ale nie zostawia bez ukarania. Przebaczone, ale kara.
Widzicie to? Tu można zrozumieć mniej więcej czyściec. Bóg przebaczył grzechy jak najbardziej, ale kara zostaje. Jeszcze raz. Przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech, przecinek, lecz nie pozostawiający go bez ukarania, tak? Ale zsyłający kary za niegodziwość ojców na synów i wnuków aż do trzeciego i czwartego pokolenia. Co tu jest istotne, moi drodzy? Mojżesz zwraca się do, yy, do Pana, by mu objawił swoją chwałę. I Bóg objawia mu swoją chwałę w jaki sposób? Ja jestem suweren i robię yy, wszystko, yy, co mi się podoba, nikt mi nie może wejść. Tak, no, no to, to głosi kalwinizm. Ja jestem suweren, tak? Nie. Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący łaskę w tysięczne pokolenia, przebaczający niegodziwość. A więc Bóg zbawia ku swojej chwale, tak? Jak to pisze pani Madzia, jak to głosi pastor Lewandowski. Tylko że ta e, chwała Boga właśnie manifestuje się miłosierdzie, w miłosierdziu, w przebaczeniu, w litości. Stąd jeżeli właśnie Bóg zbawił ze względu na chwałę swoją, to właśnie zbawił ze względu na miłosierdzie i przebaczenie.